Dziś zaczęło się wczoraj, a jutro zaczęło się dzisiaj. Słoną cenę płacę za swoją ignorancję względem potężnej wagi snu, jego ogromnego znaczenia dla kondycji psychofizycznej, samoregulacji, ale przede wszystkim regeneracji, uzupełniania, uzupełniania fundamentalnej dla życia, fundamentalnych dla życia zasobów energii. Nie pisałbym o tym tu dziś, gdyby nie znaczący wpływ deficytu snu na moje funkcjonowanie i mój stan. Staram się sprawić, żeby ta strona zyskała na wartości poprzez jej zapisanie, a nie traciła jej. Poziom mojego niewyspania znacząco to utrudnia. Dlatego zahaczamy dziś zupełnie organicznie o temat snu, jego znaczenia i wartości. To kolejny już przypadek, w którym niezwykle trafnym jest zastosowanie zasady złotego środka. Pamiętam czasy, w których przesypiałem całe dnie, próbując odzyskać stracony sen lub wyspać się na zapas, ale co oczywiste, rezultaty były odwrotne. Podobnie jak w przypadku znacznych niedoborów snu. Cóż, prawda jest taka, że jest to absolutna podstawa wśród ludzkich potrzeb i nieostrożne, niedostatnio uważne podejście do tego tematu bardzo negatywnie wpływa na to, co jest możliwe. Paradoksalnie zarywanie nocy wcale nie wzmaga produktywności jednostki.